Mocny wiatr dzisiaj. A więc tak, moi drodzy, jestem tutaj na mojej niedalekiej miejscówce, bardzo blisko parkingu, nawet stąd widać jeszcze tam kampery i samochody na parkingu. Dzisiaj jestem totalnie bez, bez wykrywacza, jak możecie zauważyć. To jest cały mój dzisiejszy szpej i zaraz będziemy coś gotować. Dzisiaj mamy takie specjały. Będzie kurczak, ziemniak, fasolka i na deser taki batonik a la KitKat, tutaj norweski. Zaczynamy przygotowywać. No i tutaj tak przy tym ognisku będę sobie coś gotował. A tak wygląda okolica. Jest dość silny wiatr, dlatego też przyczaiłem się tutaj przy takich, przy takich krzakach, jak możecie zauważyć, i staram się być nisko. Nie chciałem nawet brać tarpa. Widzę, że dzisiaj akurat jest super dzień do tego, żeby tam pochodzić po plaży, bo ludzi jest bardzo mało, jest bardzo ciepło, jest dwadzieścia sześć stopni, tylko że jest taki dość mocny, porwisty wiatr.
Ten scyzoryk też znalazłem tutaj, na tej miejscówie w tamtym roku. Tak mi się spodobał, że w sumie można powiedzieć, że zawsze wszędzie go zabieram ze sobą. To jest dość dobra firma Camillus New York U S A i tutaj jest Handmade Sword Brand, więc nawet na grupie sympatyków tych, tej, tej firmy ludzie mówili, że to są super noże. Nie pomyślałem w tą stronę, że z tym to będzie chyba największy problem. Co chwilę jacyś turyści tutaj przychodzą i myślą, że ta pobliska miejscówka chyba będzie wolna. Ale jednak nie, no trudno. Lećcie dalej. I jak zawsze przybornik z przyprawami. Sól, pieprz, czosnek mielony, jakieś zioła prowansalskie i olej. Powiem wam, że bardzo fajny, bardzo fajny to, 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 to etui jest. To jest plastik ogólnie i też zakupiłem to na chińskim portalu za jakieś grosze.
No to tak, ziemniaki już się gotują, teraz trzeba przyrządzić pierś z kurczaka. Przydałaby się papryka słodka, wędzona lub, lub nawet pikantna. Może będę musiał coś zamienić na to. Zobaczymy. Pieprz świeżo ugnieciony. Gdy przygotowywałem kurczaka, ziemniaki już zaczęły się gotować. Za chwilę wrzucam kurczaka i ziemniaki dojdą sobie w garnku, później odcedzę i będziemy się zajadać.
Muszę odcedzić te ziemniaki, które już są gotowe. Dobra, super. Naprawdę uwielbiam takie życie tutaj. I przy krzaczku kawka, obiadek, nawet przestało wiać. Patrzcie to. Piękny kurczaczek z ziemniaczkami. Niech się to jeszcze tutaj fajnie dusi. I super. No a u mnie to już chyba norma. Po raz któryś z kolei zapomniałem sztućców. Może nawet nie tyle, że zapomniałem, ale nie potrafiłem ich znaleźć i pomyślałem sobie, pal licho, dam radę bez. Tyle razy już dałem radę bez sztućców i tym razem też dam radę bez sztućców. Mimo że je ostatnio kupiłem. Specjalnie taką kempingową wersję. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie się podziały.
Już jest chyba wszystko gotowe. Mega domowy obiadek w takiej okolicy. Uff, przepyszne. Teraz muszę kategorycznie odpocząć po takim obiadku.